Cześć Wam, jest godzina, wiecie co? Po pierwszej, a ja jeszcze nie miałam czasu, żeby siąść i otworzyć kalendarze. No niestety, mam tak dużo roboty w kuchni, na razie gotowanie, ale później będzie jeszcze ogarnianie, sprzątanie. No Radek w tej chwili też kibelki myje. <laughs> Widzicie? Kartony tutaj pyśka czekają, zbierają się, żeby mała menda <laughs> ten. A teraz Wam pokażę, co robiłam. Okej, od początku. Tu to na wieczór, takie skwareczki zrobione. Małą porcję sobie kluseczek zrobimy, bezglutenowych oczywiście. Tutaj ciężko mi to jest nazwać, co to może być. To jest taki, o przepraszam za palec, coś a la leczo, a la spagetti, coś takiego. Na jutro na obiad i połowa będzie zamrożona i, ojejku, te palce, przepraszam Was. I druga połowa będzie zamrożona, żeby było na święta. Bigos na święta. Teraz tutaj tak. Tutaj robi się pizza bezglutenowa, taka gryczana. Powiem Wam, ta pizza, tak opanowałam, przerobiłam po swojemu przepis, który kiedyś znalazłam, że nawet naszej babci, która ma 90, prawie 5 lat, w styczniu będzie miała 95 lat, ta pizza bardzo smakuje. Także no, jest dobra. Tutaj też składniki do pizzy. Możecie się dziwić, dlaczego tu jest taka cebula podpieczona, nie jest zwykła. Grzyby, cebula i papryka. Papryki nie musiałabym, i grzybków też w sumie nie, ale tak jakoś tak zrobiłam. Po prostu, wiecie co, to częściowo robiłam tu, zrobiłam i odłożyłam tu. A dlaczego w ten sposób? Bo taka cebulka jest dobra na tą pizzę, Z tego względu, że ta pizza gryczana ma taki specyficzny, intensywny smak gryczany, a cebulka podsmażona lub pieczarki ten smak trochę tak niwelują. No i tutaj mam porę, mam kiełbaskę, wiadomo, jeszcze jakieś tam coś poszukam. A może ogóreczka kiszonego? Mam ogóreczka kiszonego? No wiadomo, ser, przyprawy. No a teraz będę się brać z kolei za robienie. Tutaj mam syf jest, ja wiem, ale ja to później pogarniam. Jeszcze jedną kapustę mam i biorę się za robienie kiszonej kapusty. Ech, dzisiejszy dzień jest naprawdę, wiecie, że ja nie lubię gotować. Autentycznie, ja nie lubię gotować. A siedzę w garach i siedzę. <laughs> No. Jeny, ja nie mam czasu nagrywać. Piesio zjadło obiad i panika. Chodź, dostaniesz, chodź. To nie ten. Chodź tu do mnie. W kuchni marudzi. 14. Szybciutko muszę piesiowi. Ponagrywam wam otwieranie kalendarza później, no ale piesio musi dostać, no bo żyć nam nie daje. Ja już tu mu daję. Z kalendarza on dostaje przecież. Dzisiaj wołowinka. I już, już, piesiu, już dostajesz. Już maleństwo. Ja pierdzielę. Pyniuś, chodź, chodź, chodź. Chodź, masz. Chodź, kochanie. Chodź, dostajesz. Tak, tak, tak. Już, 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 już. Już dostajesz, tak. A, i jeszcze tutaj. Matko Boska. To jest naprawdę niespotykane.
No już się skończyło, nie ma. Już nie ma. Musisz poczekać do jutra. Hej, dzisiaj zabiegany dzień. Dopiero co z garów wyszłam, teraz no, muszę kalendarze nagrać i powiedzieć Wam o jarmarku, ale dobra, to po kolei. <clears throat> No bo dosłownie zapomnę, <clears throat> bo najpierw z garów, znaczy jeszcze w pełni nie wyszłam z garów, ale no jeszcze później będę musiała sprzątać chatę, także bierzemy się za otwieranie kalendarza. Kalendarzy. <laughs> Już piesiowy był, także krócej. Z Actiona, 14, malutkie coś. A nie, peseta. A i od razu mówię, gdzie ja tu mam? Mam. Przepraszam Was za paznokcie, no ale cały czas jestem zajęta, robię, nie zwracam na to uwagi, wieczorem sobie siądę na spokojnie i je zrobię. Także przepraszam Was bardzo. Jakaś mała tubka. Ej. Krem do twarzy. Taki malutki. A chyba muszę Wam trochę zapalić światełko. O, będzie lepiej troszeczkę. O, taki malutki krem do twarzy. Fajnie. Bardzo fajnie taka miniatureczka. Teraz Rituals, 14. Porządny ten karton, ciężko. Jakaś saszetka. Czyżby chusteczki takie jakieś może do demakijażu czy coś? Coś takiego? Zaraz poczytam. Tak, takie chusteczki, 10 sztuk.
O. Bardzo fajnie taka miniaturka. 10 sztuk. To jest zapach Rituals of Namaste. <laughs> O, wczoraj miałam tutaj z trzynastką dylemat, co to jest. Czy to jest krem, czy to jest peeling, coś złuszczającego. No i dziękuję Wam, dziewczyny, Aniu zwłaszcza, że wyjaśniłaś, znaczy wyjaśniłyście, że to jest peeling. Bo ja, nie wiem, jakaś... Nie znalazłam. Nie znalazłam wczoraj, szukałam, fakt, że szukałam go już wieczorem, jak wróciliśmy z tego jarmarku, zmarznięta, zmęczona i być może dlatego nie zauważyłam. Dobrze, cieszę się, że to jest peeling taki, który ma w sobie jeszcze aloes, skład podobno bardzo fajny. No ja się nie znam na składach, dlatego mówię podobno. No, ale w każdym razie cieszę się, że to jest peeling, a nie krem, bo ostatnio miałam no takie mieszane odczucia, jeżeli chodzi o krem taki złuszczający, coś tam z kwasami, a tutaj peeling. Peelingi enzymatyczne z reguły, jeżeli nie są bardzo agresywne, są dla mnie fajne. Dobra, teraz tutaj, 14. Widzę, o, też podłużne. O, jakiś chyba zapach. Chyba zapach. Tak, bo widzę atomizer. Jejku, nie umiem tutaj przeczytać, bo tutaj jest... Wiecie co, to jest na białym tle, ja nie widzę za bardzo, poza tą dużą nazwą. Ja Wam napiszę tutaj gdzieś, co tu jest napisane na tej buteleczce, ale już zapach czuję. Świeży bardzo zapach, wiecie? Nie jest on jakiś taki, żeby był kwiatowy. Nie czuć takich, wiecie, tych waniliowych nut w tym. Bardzo taki odświeżający. No, może jak wywietrzeje, to będzie troszeczkę inaczej, ale na pierwszy rzut bardzo mi się podoba. No, śliczny jest. Ło. Jak na razie fajnie dzisiaj. 14. Jest. Coś długiego. Z truskawkami. Pyniek lubi niszczyć te pudełka. Wiecie, nie wiem, chyba ten różowy kolor. O, pierwszy, jak mu robię, to pierwsze co, to łapie się właśnie za te... O!
24 Brown Setter. Takie coś dzisiaj. No i to duże takie. Dobra, idzie do tego. I jeszcze została nam krówka. No trzymasz się, trzymasz się jeszcze. Jeszcze króweczka. O. Jak słyszycie, to Radek rządzi, po obiedzie sprzątał. Po pizzy. O, taka króweczka. No to powiem Wam, wszystko mi się dzisiaj podoba. No, jest fajnie. Żadnego zapychacza. A teraz sobie siądę i Wam coś jeszcze powiem chwilę. O tak, dobra, już tylko tak. Na chwilkę, bo wiecie, ja dzisiaj jestem, no jestem zarobiona. W tygodniu nie mam czasu tak, żeby coś ogarnąć. Dzisiaj ostro działam i tylko chwilka przerwy i znowu, chwilka przerwy i znowu. Mam duże zaległości, jeżeli chodzi o sprzątanie w domu. Ale nie wiem, czy ja wam dzisiaj, bo wiecie co, byliśmy wczoraj na tym jarmarku. Jarmark, wow, fajny, naprawdę. Ile tam tych stoisk było i z żarciem, i z ozdobami. Tam można było poczuć, a i tych takich różnych świecących bombek pełno. Od cholery, zresztą widzieliście wczoraj na filmiku. Już wczoraj nie miałam po prostu sił i dlatego nie nagrywałam nic na ten temat. Ale powiem Wam, że no, tam czułam klimat tego, że są święta. Naprawdę czułam klimat. To jest to i no, w Elblągu mieliśmy jarmark, ale on był raptem trzydniowy, to jest pierwsza rzecz. O ile dobrze wiem, to jest oni pierwszy raz, także dopiero zaczynali. Nie było źle, jak na taki jarmark trzydniowy, nie było źle. Poza tym, że wiecie co, zwróciłam na jedną rzecz uwagę. U nas na przykład, jak jest pajda chleba, i to nie jest tylko na tym jarmarku, tylko ogólnie, jak coś się dzieje i na przykład jest pajda chleba z ogórasami, tam wiecie, ze smalcem, to na jednym stoisku jest w jakiejś tam cenie i reszta stoisk ma tą samą cenę. Nic się nie zmienia. Przejdziecie przez cały jakiś tam jarmark, czy jak jest jarmark na Dni Chleba i tak dalej, wszystkie te ceny są takie same. W Gdańsku nie dość, że ceny wydają mi się ciut niższe, co mnie bardzo zaskoczyło, to jeszcze nie ma czegoś takiego, takiej zmowy cenowej, że na każdym stoisku jest w tej samej cenie. Nie dość, że urozmaicenie, to jeszcze do tego, no, Cenowe też urozmaicenie, o tak. Tak to <laughs> można powiedzieć. I tam mi się naprawdę podobało, wiecie co, to, że to było takimi sekcjami. No najwięcej z żarciem było, ale też to tu, to tam, albo to, o, te światełka takie, jak widzieliście, tam pokazałam wam, stoiska z jednej strony, stoiska z drugiej strony, a tutaj takie były, taki sufit powiedzmy świecący. No, ślicznie to wyglądało. No ale no wiecie, tam jest jarmark co roku od wielu, wielu lat. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest jarmark, który trwa mniej więcej koło miesiąca. O ile dobrze pamiętam, to jarmark się kończy chyba 28 grudnia. Także po świętach się kończy. Jeżeli dobrze pamiętam. Tak na 90% wydaje mi się, że dobrze pamiętam. No, także ogólnie byłam bardzo... Zmarzliśmy przeokrutnie. Ale no, pajda chleba poszła u Radzia, grzańca sobie kupiliśmy, co prawda bezalkoholowego, ale jednak kupiliśmy. <laughs> No wiecie, ja bezalkoholowy, no bo nie miałam ochoty na alkohol jakoś tak w tym dniu, a Radek no był osobą, która prowadzi. No ale coś tam sobie poszamaliśmy, mogłam znaleźć, było taki, znaczy bardzo dużo rzeczy było mącznych i bardzo słodkich, cukrowych, ale o dziwo, coś tam mogłam znaleźć dla siebie, co by było bezglutenowe, bezcukrowe, ale z reguły wtedy było bardzo tłuste. <laughs> Ale coś tam mogłam znaleźć dla siebie. A na przykład na naszym elbląskim nie było nic. Nie było ani jednego żarcia, które ja bym mogła zjeść. Nic. Było multum pierogów, jakieś tam zapiekanki. No dobra, no chyba że sobie bym oscypka wzięła, bo był chyba jedno stoisko takie z oscypkami. No to to mogłam zjeść. Także no ale biorę pod uwagę to, że Elbląg miał znacznie mniejszy ten jarmark i krócej miał. I ci, którzy no, prawdopodobnie mogliby chcieć być w Elblągu, no to jak sobie przeliczyli, tu w Gdańsku mamy miesiąc czasu, tu mamy tylko 3 dni, no to woleli być w Gdańsku. Logiczne. Więc, żeby to nie głupio nie zabrzmiało, ale takie popłuczyny po takich straganikach <laughs> były w Elblągu. Głupio to brzmi, ale no, wiecie, o co chodzi. Coś tam Radek mi komentuje. No, w każdym razie bardzo się cieszę i myślę, że w przyszłym roku, ja bym w tym roku jeszcze pojechała, ale nie będzie kiedy. Abym pojechała, bo naprawdę tak mi się podobała tam atmosfera. No. Dobra, kończę, wiecie co, kończę. No dzisiaj nie jest nic ekscytującego, naprawdę nic, no bo mam full roboty. Także na razie. Pa, pa. <laughs> Nawet na tą krótką chwilę nagrywania asystent musiał przyjść. Oczywiście, że musiał przyjść. Moje ciepulki kochane. Moje.
I się pani rozczuliła. I się pani rozczuliła. No, rozczuliła się. Ojejku, jejku, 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 jejku. Moje. Moje kochane. Moje najpiękniejsze na świecie. Nikt nie ma takiego kochanego pieska. <laughs> Oczywiście żartuję, nie? Żebyście nie pomyśleli. Ale dla mnie to jest, no, mój ósmy cud świata. Tak. Tak. Łapkę dajemy? No to cześć, cześć. Łapkę dajemy. Zobaczcie, jaka malutka ta łapka. No, moje maleństwo. A daj łapkę, daj łapkę, daj. Ło, ty świniaku! No ale to znaczy, że dobre jedzonko pani zrobiła na obiadek, tak? No. I mojemu psiecku się przyjęło. Tak.